Dzisiejszy program rozpoczynamy od bardzo dobrej informacji dla melomanów.
Bardzo się cieszę, że po tej przerwie, oczywiście przede wszystkim pandemicznej, ale również i związanej z klimatami wojennymi, trudną sytuacją w kraju, oczywiście te wszystkie czynniki sprawiły, że festiwal na chwileczkę zasnął, ale mam nadzieję, że teraz powolutku się budzi, powraca do Pabianic i bardzo, bardzo się cieszę, że mogę widzów zaprosić już niebawem, czyli w najbliższą niedzielę pierwszego października na inaugurację jedenastej edycji Międzynarodowego Festiwalu Muzyka Świata.
Przez cały miesiąc podczas jedenastej edycji tego artystycznego wydarzenia zaplanowano przede wszystkim koncerty, które w głównej mierze odbywać się będą w kościele ewangelicko-augsburskim Świętego Piotra i Świętego Pawła.
Jacy wykonawcy? No wykonawcy, myślę, tak jak tradycyjnie <laughs> zawsze, różni. Większość oczywiście wykonawców z Polski, ale będą trzy koncerty zagraniczne. Pierwszy na otwarcie festiwalu wspaniali artyści z Czech. Jeden z czołowych waltornistów, mogę już powiedzieć nawet świata, nie tylko Europy, ale świata, Radek Baborak, w towarzystwie pianisty Mirosława Sekery. To na otwarcie. Potem kolejny koncert zagraniczny to będzie recital pianisty ukraińskiego z fantastycznym słowiańskim repertuarem. Młody, utalentowany, który koncertuje już prawie po wszystkich salach koncertowych świata. I pod koniec naszego festiwalu odbędzie się kolejny zagraniczny, mezzosopranistka ze Stanów Zjednoczonych, Melody Wilson, w towarzystwie chińskiego pianisty z repertuarem też światowym. Także myślę, że kolorowe dźwięki, kolorowe kraje i różnie, różny repertuar.
A jeśli chodzi o naszych polskich wykonawców, artystów?
Z Polski między innymi ukochana nasza harfa <laughs> też się pojawi. Pojawi się również muzyka poważna na wesoło, to ludzie uwielbiają i, i bardzo chętnie na takie, na taki repertuar przychodzą. Oczywiście będzie muzyka barokowa. Z każdego, tak, z każdego obszaru muzycznego będziemy mogli wysłuchać różnych brzmień.
W ramach festiwalu zaplanowano również wydarzenia towarzyszące, czyli wystawy, warsztaty i wykłady, które odbywać się będą w różnych miejscach, między innymi w muzeum, bibliotece, mauzoleum Kindlerów czy Pabianickim Szpitalu. Szczegółowe informacje dotyczące jedenastej edycji festiwalu znajdują się na plakatach oraz na Facebooku. Czas teraz na ofertę placówek kulturalnych. Zaczynamy od Miejskiego Ośrodka Kultury.
Nowy rok kulturalny dwa tysiące dwudziesty trzeci dwudziesty czwarty, więc myślę, że najwyższa pora na to, żebyśmy rozpoczęli wernisażem. Pierwszy w tym roku kulturalnym będzie należał do Wiesławy Przybyło-Cieślik, Oblicza wyobraźni. Cóż będziecie, cóż będziemy mogli zobaczyć? E, przepiękne obrazy inspirowane e, tym, co nas otacza, naturą, przepiękne barwy. Do tego y, artystka inspirowana cały czas otaczającym ją pięknym domem rodzinnym, jak i rodziną. Także myślę, że warto dołączyć i obejrzeć, przenieść się w ten bajkowy, magiczny świat dwudziestego dziewiątego września o godzinie osiemnastej w galerii naszego ośrodka. A myślę, że taki piątkowy wieczór dobrze od razu sobie zaplanować trochę dłużej i o godzinie dziewiętnastej tegoż samego dnia rozpoczniemy seans, spektakl Seks w Toskanii. Są już dosłownie ostatnie bilety, także warto, warto się pospieszyć i zdecydować. A myślę, że w tej tragikomedii każdy z nas zobaczy odrobinę siebie, bo jest to historia o małżeństwie z różnymi przeżyciami, także proponuję z naszej strony, żeby najpierw w otoczeniu przyrody spędzić czas na wernisażu, a później, później przenieść się do Toskanii. trzydziestego września z kolei zapraszamy na godzinę dziewiętnastą na wyjątkowe spotkanie z gitarą, która w tym momencie myślę, że będzie służyła, zastąpi nam całą orkiestrę. Przecudowna opowieść o muzyce e, latynoamerykańskiej, hiszpańskiej. E, Jack Marcin myślę, że najlepiej w tym momencie sam zaprosi Państwa do tego, żeby właśnie w sobotę trzydziestego września o godzinie, o godzinie dziewiętnastej spędzić czas tutaj w Miejskim Ośrodku Kultury, a bilety na kup bilecik kropka p l.
Cześć, tu mówi Jack Marcin. Jesteście wszyscy zaproszeni na salę widowiskową o dziewiętnastej w Moku w Pabianicach trzydziestego września. Będzie muzyka, będzie klasycznie, będzie fajnie.
Kolejna placówka kulturalna, która zaprasza do siebie, to Miejska Biblioteka Publiczna. Przypominamy, w ostatni wrześniowy piątek o godzinie siedemnastej w Galerii Ex Libris rozpocznie się spotkanie autorskie z Januszem Ziarnikiem, pedagogiem, krajoznawcą, fotografem, autorem publikacji w książkach i pismach pedagogicznych. Niegdyś współpracownikiem lokalnych gazet takich jak Nad Wartą, Goniec, Nowe Życie Pabianic, a także korespondentem Radia Łódź. Od ponad trzydziestu lat w kwartalniku Na Sieradzkich Szlakach, którego obecnie jest zastępcą redaktora naczelnego, pisze między innymi o historii, przyrodzie, ochronie środowiska i turystyce. Para się też literaturą, jest autorem takich książek jak Opowieści dobrońskie, Ukryte w kronice Sieradza, Opowieści naszego lasu oraz Rzecz Rzecze. Do udziału w kolejnym spotkaniu autorskim biblioteka zachęca już w październiku. Wtedy gościem będzie Anna Stryjewska, która spotka się z czytelnikami już drugi raz w tym roku. Pisarka będzie promować swoje dwie najnowsze książki z serii Saga Klonowego Liścia pod tytułem Warszawska Garsoniera i Kanadyjski Raj. Dwa nowe tomy są kontynuacją ciepło przyjętej przez czytelników łódzkiej przystani, łączącej wątki obyczajowe, historyczne, a także autobiograficzne.
Anna Stryjewska od wielu lat zawodowo związana jest z Łodzią, w której prowadzi agencję nieruchomości. Autorka oprócz pracy twórczej w postaci pisania także maluje. W dwa tysiące piętnastym roku otrzymała wyróżnienie w konkursie Książka przyjazna dziecku za powieść dla młodzieży pod tytułem Głowa do góry Matyldo. Spotkanie odbędzie się w środę jedenastego października o godzinie osiemnastej w Galerii Ex Libris przy ulicy Świętego Jana dziesięć. Na miejscu będzie można kupić książki i zdobyć autograf pisarki. Wstęp jest wolny. O tym wydarzeniu mówiliśmy już w poprzednich programach. Dziś ostatnie przypomnienie. W sobotę trzydziestego września Muzeum Miasta Pabianic wspólnie ze Stowarzyszeniem Wici zapraszają na spotkanie w ramach projektu Polskie Druki Ludowe, którego celem jest popularyzacja, digitalizacja i twórcza interpretacja techniki ręcznego stemplowania tekstyliów. Tego dnia o godzinie czternastej Anna Raczkowska ze Stowarzyszenia Wici poprowadzi spotkanie edukacyjne pod nazwą Opowieści o dziedzictwie farbiarzy i drukarzy. Natomiast godzinę później, o piętnastej, rozpoczną się warsztaty linorytu. Aby móc w nich uczestniczyć, należy się na nie zapisać, pisząc na adres edukacja małpa muzeum kropka pabianice kropka p l. I pozostajemy jeszcze w muzeum. W środę czwartego października będzie miała miejsce inauguracja kolejnej edycji koncertów w ramach wspólnego projektu Muzeum i Państwowej Szkoły Muzycznej pierwszego i drugiego stopnia pod tytułem Muzyka w Zacnym Dworze. Tego dnia z okazji Międzynarodowego Dnia Muzyki przed melomanami wystąpią uczniowie i nauczyciele Pabianickiej Szkoły Muzycznej. Koncert rozpocznie się o godzinie osiemnastej, wstęp jest wolny. Teraz zaproszenie do sali koncertowo-balowej Pawelana.
AudioFeels, zespół grający muzykę w stylu vocal play, zaprasza na swój koncert siódmego października o godzinie osiemnastej do naszej pabianickiej sali koncertowej Pawelana. Zespół ten wykorzystuje swoje głosy, by zastąpić instrumenty muzyczne. Ich starania, ich talenty zostały docenione w, na bardzo wielu konkursach. Między innymi możecie ich znać z programu Mam Talent, gdzie zasłynęli na całą Polskę. Ich przeboje to aranżacje największych światowych przebojów Scorpions, Metallica, Guns N' Roses oraz naszych wykonawców takich jak Zdzisława Sośnicka, Andrzej Zaucha oraz ich własne kompozycje. Zapraszamy serdecznie, będzie to prawdziwa uczta muzyczna. Sala koncertowa Pawelana, siódmego października, godzina osiemnasta.
Młodzieżowy Dom Kultury zaprasza do udziału w dwudziestej czwartej edycji powiatowego konkursu recytacji z elementami gry aktorskiej Porozmawiajmy poezją Złota Maska dwa tysiące dwadzieścia trzy. Konkurs adresowany jest do uczniów w dwóch kategoriach wiekowych, klas jeden trzy oraz cztery sześć szkół podstawowych, których zadaniem będzie prezentacja dowolnego utworu poetyckiego w formie dialogu, która powinna zawierać elementy gry aktorskiej, to znaczy gest, ruch, mimikę, działanie na rekwizycie. Warunkiem uczestnictwa jest wypełnienie karty zgłoszenia oraz oświadczenia podpisanego przez rodzica czy opiekuna prawnego każdego dziecka. Wspomniane dokumenty znajdują się na stronie internetowej placówki. Należy je dostarczyć do siedziby organizatora osobiście lub wysyłając je pocztą elektroniczną w terminie do trzydziestego października. Konkurs odbędzie się ósmego listopada o godzinie dziesiątej. Informacje na temat konkursu na stronie M D K u. Jak co tydzień zaglądamy do kina Tomi. Zaczynamy od premier. W piątek dwudziestego dziewiątego września na ekrany wchodzi film akcji science fiction Twórca. Podczas wojny toczącej się między ludźmi a siłami sztucznej inteligencji Joshua, były agent służb specjalnych, którego żona zaginęła w niejasnych okolicznościach, zostaje zrekrutowany do wytropienia i zlikwidowania nieuchwytnego architekta zaawansowanej technologii. Poszukiwany twórca wynalazł broń, która może przyczynić się do zakończenia wojny, ale też niesie niebezpieczeństwo unicestwienia całej ludzkości. Joshua i zespół elitarnych agentów, przekraczając linię wroga, docierają do mrocznego miejsca, gdzie odkrywają, że bronią będącą zagrożeniem dla świata, którą mieli zniszczyć, jest sztuczna inteligencja w postaci małego dziecka. W repertuarze pojawi się także dramat w reżyserii Agnieszki Holland Zielona Granica. Po przeprowadzce na Podlasie psycholożka Julia, w tej roli Maja Ostaszewska, staje się mimowolnym świadkiem i uczestnikiem dramatycznych wydarzeń na granicy polsko-białoruskiej. Świadoma ryzyka i konsekwencji prawnych przyłącza się do grupy aktywistów pomagających uchodźcom, którzy koczują w lasach w strefie objętej stanem wyjątkowym. W tym samym czasie uciekająca przed wojną domową syryjska rodzina i towarzysząca jej nauczycielka z Afganistanu, nie wiedząc, że są narzędziem politycznego oszustwa białoruskich władz, próbują przedostać się do granic Unii Europejskiej. W Polsce los zetknie ich z Julią oraz młodym pogranicznikiem Janem, w którego postać wcielił się Tomasz Włosok. Rozgrywające się wokół wydarzenia zmuszą ich wszystkich do postawienia sobie na nowo pytania, czym jest człowieczeństwo.
Trzecia premierowa propozycja to komedia romantyczna Moje wielkie greckie wesele trzy. Prawie sześć lat po tym, jak rodzina Portokalos po raz ostatni gościła na naszych ekranach w Moim wielkim greckim weselu dwa, klan powraca i na ostatnią prośbę zmarłego Gusa Portokalosa udaje się na zjazd rodzinny do Grecji, aby odbyć serdeczną i przezabawną podróż pełną miłości i zwrotów akcji. Natomiast w ramach pokazów przedpremierowych w niedzielę pierwszego października film przygodowo-familijny Psi Patrol Wielki Film. W sequelu filmu w Adventure City wyląduje magiczny meteor, który da szczeniakom z Psiego Patrolu supermoce. Dla Sky, najmniejszej członkini zespołu, jej nowe moce są spełnieniem marzeń. Ale sprawy przybiorą gorszy obrót, gdy arcyrywal piesków, Humdinger, ucieknie z więzienia i połączy siły z szalonym naukowcem, aby ukraść supermoce dwóm złoczyńcom. Los Adventure City wisi na włosku, więc dzielny patrol będzie musiał wkroczyć do akcji i powstrzymać superzłoczyńców, zanim będzie za późno, a Sky będzie musiała nauczyć się, że nawet najmniejszy szczeniak może zrobić największą różnicę. Ponadto Tomi zaprasza do udziału w akcji Święto Kina, które w tym roku obchodzić będzie w sobotę trzydziestego września. Z tej okazji na widzów czekają cenowe niespodzianki. Na koniec o książkach, które warto przeczytać.
To jest książka, reportaż Bartosza Józefiaka Wszyscy tak jeżdżą. Bartosz Józefiak może być kojarzony ludziom jako reporter, dziennikarz na przykład dużego formatu albo OKO press. Jest związany z Pabianicami, bo tutaj się urodził, i z Łodzią, bo tam pracuje, tam mieszka. Bartosz Józefiak też napisał inną książkę, to od razu powiem, razem z Wojciechem Góreckim właśnie o Łodzi. Łódź, miasto po przejściach. Jest to właśnie też książka reportażowa, jego pierwsza taka książkowa publikacja, a to jest druga, Wszyscy tak jeżdżą, ale pierwsza, którą napisał sam. Także o czym jest ta książka? Po okładce możemy się domyślić, że o drogach, o kierowcach, także o pieszych i rowerzystach, ale przede wszystkim o tej kulturze kierowców, jaką um, znamy z polskich dróg. Czyli na przykład próbuję dojść do tego, dlaczego mamy tak dużo wypadków, dlaczego polscy kierowcy często pędzą na zbicie, na skręcenie karku.
Skąd to się w ogóle wszystko bierze, co można na to poradzić? I też przeprowadza na przykład tutaj wywiady z ludźmi, którzy powodowali wypadki na drodze i próbuje wniknąć w ich mentalność. Także rozmawia na przykład z ludźmi, którzy zajmują się wyścigami, takimi nielegalnymi wyścigami na polskich drogach. No i też czasami są tam wypadki śmiertelne. Znamy to wszyscy z mediów. A niedługo, to też muszę od razu podkreślić, z autorem Bartoszem Józefiakiem będziemy mieli spotkanie autorskie. Zaplanowane jest na październik. Także myślę, że warto jest przeczytać tą książkę, a później pozadawać autorowi na spotkaniu pytania odnośnie jej.
Książka pani Kamili Kurynowicz, Hela Sama, jest to książeczka mówiąca o małej dziewczynce, która no, wraz z rodzicami ma mnóstwo przygód. Tutaj właśnie mamy książkę o oddaniu smoczka, czyli coś, z, z czym każdy rodzic będzie się borykał wcześniej czy później z małym dzieckiem. Książka jest napisana krótką historyjką, ma bardzo ładne obrazki, bardzo kolorowe. I na samym końcu, tak jak tu jest napisane, są porady dla rodziców, ponieważ pani Kamila jest psychologiem, więc podpowiada rodzicom, jak podejść do tematu, jak wytłumaczyć dziecku, żeby nie było niepotrzebnych stresów, spięć między nimi, a historia tylko dziecku ułatwi no, tą sytuację, która no, będzie dla niego stresująca. Polecam ją serdecznie rodzicom i właśnie z, z małymi dziećmi, które będą musieli się zmierzyć z tym jakże odważnym problemem. Serdecznie polecam.